Ministerstwo Finansów przedstawiło ten projekt nowelizacji ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych. Jest to nowelizacja ustawy o C I T, która idzie w ślad za wcześniejszą przyjętą już nowelizację ustawy o P I T, wpisująca się w trend poprawy przepisów podatkowych wprowadzonych od początku bieżącego roku w ramach Polskiego Ładu. Najbardziej kontrowersyjnym elementem, e, tego projektu jest kwestia podatku minimalnego, który, mm, stanowi, e, źródło dużych wątpliwości interpretacyjnych dla przedsiębiorców i też jego konstrukcja może sprawiać, że firmy, które nie optymalizują się podatkowo, nie stosują praktyk agresywnej optymalizacji podatkowej, i tak byłyby obciążone tym podatkiem, który w założeniu ma ukrócić pewne nieprawidłowe praktyki, a nie ma być karą za wypracowywanie niskiego poziomu zysków czy też ponoszenie straty przez przedsiębiorców. Pomimo pewnych korekt, które zostały wprowadzone do konstrukcji tego podatku, niestety wciąż nie usuwa on wszelkich wątpliwości, które są związane z tym mechanizmem. Natomiast pozytywną zmianą jest to, że projekt ten uwzględnia zawieszenie poboru tego podatku o okres, e, kolejnych dwóch lat, co znaczy, że w praktyce firmy zapłaciłyby tą nową daninę dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Daje to czas na transpozycję do polskiego porządku pra-, prawnego dyrektyw unijnych związanych z minimalnym opodatkowaniem transgranicznych korporacji. Wydaje się więc, że w tej formie, e, ten podatek minimalny nie wejdzie w życie i w międzyczasie uzyskamy także możliwość, polski ustawodawca zyska czas na to, aby dostosować, e, krajowe prawo do przepisów unijnych.